Nie wypowiada się na temat losu tego, którego określilibyśmy, jak mówię, niezbyt precyzyjnie, czy może trochę śmiesznie, złym łotrem. I to nam powinno dać do myślenia. Jezus chce głośno powiedzieć, ty ze mną będziesz w raju. Chce to powiedzieć głośno, przy wszystkich. Ale co dzieje się z tamtym? Na koniec powiem Państwu jedną rzecz. A, jest jeszcze pytanie, to tylko króciutko. Mam ostatnio bardzo dobre rozmowy z różnymi biskupami. Bardzo takie dające mi do myślenia, prywatne, nie do publikacji, ale jakoś tak się składa. Jeden z biskupów powiedział mi bardzo szczerze, to mnie kompletnie rozłożyło na łopatki. Mówi, wie pan, gdyby teraz przyszedł tu Jezus i stanął między nami, dla mnie to nie byłaby komfortowa sytuacja. Bo ja wiem, ile rzeczy mam na sumieniu. I nagle zrozumiałem, mówi ten biskup, zresztą fantastyczny człowiek. Mówi, nagle zrozumiałem, nagle rozumiem, że tak jak pewna postać na kartach Pisma Świętego, mógłbym tylko spuścić wzrok i powiedzieć, Panie, Ty wiesz. Więc chyba też jest tak, że coraz mniej mnie w tygodniku jako publicysty, ale regularnie występuję jako ten przechwytywacz diabelskiej korespondencji, między innymi z tego powodu. Wolę to, niż pokazywanie palca.
Słuchałem pana, muszę powiedzieć, z zapartym tchem. I wtedy, gdy pan zachęcił do zadawania pytań, zauważyłem, że salę też zamurowało trochę. Bo tu się chyba rzadko zdarza, że w tym momencie odruchowo ludzie nie zaczynają zadawać pytań. Że pierwsza pani się poczuła do rozładowania sytuacji. Ja jak pana słuchałem, to sobie ciągle powtarzałem. Tak, tak, tak to właśnie jest. Jak pan to ładnie wydobył. Tak. Właśnie, pamiętam takie sytuacje, tak było. Tak się rzeczywiście dzieje. No, jestem naprawdę pod dużym wrażeniem i powiedziałem sobie, że jutro spróbuję dotrzeć i przeczytać jakiś pana felieton. Pierwszy raz. Co teraz okazuje się, że źle to o mnie świadczy, bo widocznie nie czytuję tego, co niektórzy być może uważają, że należy, ale zrobię to i przeczytam.
Bardzo mi miło.
Także składają mi się ręce do oklasków i ja dziękuję za to, że miałem szansę pana dzisiaj wysłuchać.
Bardzo, bardzo dziękuję.
I ja też.
A ja zapraszam do klubu Tygodnika Powszechnego.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Jakieś pytania może jeszcze?
To nie jest tak, że trzeba zadawać pytanie, panowie.
Chociaż ksiądz Boniecki powiedział, że za krótkie spotkanie, bo na koniec są najlepsze pytania, <laughs> jak się wszyscy rozkręcą.
Jeżeli Państwo pozwolą, ja powiem tylko takie dwa zdania. Tak sobie myślę o pani, która nas opuściła. Coś bardzo złego się dzieje i znowu chyba tylko pisanie tych felietonów, to co muszę przemyśleć przez cały tydzień, przeskanować przez cały tydzień, każe mi na to tak spojrzeć. Pewnie na tej sali nie brakuje osób, które czytają Tygodnik Powszechny, a skoro czytają Tygodnik Powszechny, to pewnie są, nie wiem, zaniepokojone tym, co dzieje się z Trybunałem Konstytucyjnym albo z mediami publicznymi. I to jest jakby jedna kwestia, którą zupełnie świadomie i celowo odkładam na bok. Moim zdaniem pod spodem dzieje się coś dużo gorszego. Dzieje się to, na czym diabłu najlepiej zależy. Bo dla diabła partie polityczne, zmiany ustrojowe mają znaczenie drugorzędne, o ile nie służą jego interesom, ale mają znaczenie drugorzędne. Mają wszyscy Państwo poczucie, że w naszym kraju po obu stronach barykady narastają bardzo złe emocje. Narasta przede wszystkim jedna emocja, która jest uczuciem czysto diabelskim, nienawiść. I przy wszystkich różnicach między nami musimy się teraz zastanowić nad tym, co zrobić, co z tym zrobić, bo przecież my będziemy żyli razem w jednym kraju. Obok siebie. Siadali przy jednych stolikach. Spotykali się w tych samych miejscach. I nie jest tak, że... Bo jeżeli nie wymyślimy jakiegoś sposobu, to możemy się nawzajem tylko pozabijać. Tak? To jest z kolei taka historia, którą wyczytałem u mojego ulubionego izraelskiego pisarza Amosa Oza. Amos Oz kiedyś opisywał przygody swojego przyjaciela, też pisarza, Izraelczyka, który wracał z Hajfy do Tel Awiwu taksówką, chyba z Hajfy do Tel Awiwu, to nieważne. Wracał taksówką Ze spotkania autorskiego. Jechał z izraelskim taksówkarzem, który miał taki bardzo zdecydowane poglądy. Jak Państwo wiedzą, taksówkarze to jest taki mocny publicystyczny głos. Wiele razy pewnie Państwo o różnych sprawach z taksówkarzami rozmawiali. No więc tamten taksówkarz mówi: a wie pan, no to się nie da żyć, tu ciągle te zamachy, tu wysadzają się w autobusach, na targowiskach. No nie ma innego wyjścia, no trzeba ich wszystkich zabić, tych Arabów. No nie ma innego wyjścia, no musimy ich wszystkich zabić. Na co pisarz zareagował inaczej, niż zareagowałaby pewnie większość z nas. Powiedział: wie pan co, to jest bardzo ciekawa myśl. To jest bardzo ciekawa myśl. To zastanówmy się, no kto powinien ich zabić? Taksówkarz zaczyna się zastanawiać. Mówi: wie pan, no nie, to wojsko, policja, no ale uczciwie byłoby, mówi taksówkarz, gdybyśmy się tym zadaniem solidarnie podzielili. Na co pisarz mówi, to bardzo ciekawa myśl. To konkretnie. Wyobraźmy sobie to konkretnie. W Hajfie wchodzi pan do bloku mieszkalnego, puka pan do drzwi, otwierają ludzie, pan widzi, że to są Palestyńczycy, zabija ich. Tak? No tak. No dobrze, to już pan zabił wszystkich w tym bloku, ale wychodząc, jest pan na korytarzu i słyszy pan płacz dziecka. A kogoś pan pominął. Wraca pan i rzeczywiście dziecko siedzi na podłodze, małe dziecko palestyńskie i płacze. Co, strzela pan? Zapada długa cisza. Po chwili taksówkarz odwraca się z niechęcią w oczach do swojego pasażera i mówi: wie pan co? Pan jest naprawdę okrutnym człowiekiem. To być może jest jeden ze sposobów rozbrajania miny, która nas wszystkich, podkreślam, nas wszystkich może wysadzić w powietrze. Bo diabeł posługuje się mechanizmami rządzącymi światem. Skoro Bóg mówi, że słowo staje się ciałem, to dotyczy, wiadomo, przede wszystkim naszego Zbawiciela. Ale to w ogóle często słowa stają się ciałem. Państwo też byli świadkami tego we własnym życiu. To diabeł sieje słowa nienawistne, żeby one stały się nienawistnym czynem. Jak posieje ich wystarczająco dużo, to zaczynają się czyny nienawiści. A jak zaczynają się czyny nienawiści, to nie ma już drogi do porozumienia. To nie ma już drogi do rozmowy. Nam w Polsce się wydaje, znowu powiem, niestety po obu stronach barykady bardzo często, że słowa wypowiada się od tak, że można przyjść do 24-godzinnej stacji informacyjnej i powiedzieć, co ślina człowiekowi na język przyniesie, byle była cytowalność, byle to się odbiło echem.
Dziennikarze oczywiście idealnie wchodzą w tę grę. Wymarzona para gości dla dziennikarzy, Pawłowicz kontra Niesiołowski, tak? Wymarzona para dla dziennikarzy. No, cytowalność, milion odsłon na YouTubie. Tylko kłopot polega na tym, że my w pewnym momencie, a myślę, że Państwo to czują, my jesteśmy blisko tej granicy, przekroczymy granicę dzielącą słowa od czynów. I z tej drogi, z tej równi pochyłej nie da się już zejść. Dlatego odnosiłem się do tego przypadku, bo dla mnie to jest, znowu, kiedyś bym pewnie napisał tekst o ludzie smoleńskim. Dziś mnie to już średnio interesuje. Dziś bardziej mnie interesuje, co zrobić przy wszystkich różnicach, bo pozostajemy przy własnych poglądach, tak? I bronimy tych poglądów i uważamy, że one są słuszne. Co zrobić, żebyśmy z panią, która opuściła nasze spotkanie, potrafili żyć w jednym kraju. Że niekoniecznie musimy się spotykać na tych samych książkowych spotkaniach, ale coś musimy zrobić. A nikt w tym kraju na wysokich szczeblach o tym nie myśli. Nikt. W Stanach Zjednoczonych była wojna secesyjna. W ostatnim roku wojny secesyjnej Abraham Lincoln, i dlatego uważany jest przez wielu za największego prezydenta w historii Stanów Zjednoczonych. Jeszcze przed tym, notabene, jak został zabity przez polityka, przez, no nie polityka, przez przedstawiciela przeciwnego obozu, zastrzelony. Przez ostatni rok wojny robi dwie rzeczy, żeby wreszcie tę wojnę zakończyć i pokonać południe, tak? To jest jego cel. Ale zrobić wszystko, żeby ten kraj zlepić w jedną całość. Jego następcą zostaje Grant, który był głównodowodzącym Armii Północy, który pokonał południe, który, można powiedzieć, miał krew na rękach tysięcy południowców. Tak? Jako prezydent od samego początku robi wszystko, żeby zlepić Stany Zjednoczone. To nie jest tak, że nawet dziś nie ma różnic między północą a południem. Wiemy, że są. Wiemy, że wiele resentymentów trwa do dziś. Ale im się udało. Im się udało. Mam takie poczucie, że u nas nikt nie myśli w takich kategoriach. Nikt o tym nie myśli. A z tego mogą się tylko cieszyć Krętacz i Piołek. Bo to jest ich cel. To jest ich robota.
Proszę Państwa, czy jeszcze jakieś pytanie może?
Ale czy jest, przepraszam, czy jest pomysł, czy ma pan pomysł, pan widzi, co powinno się stać u nas w kraju, żeby zniwelować właśnie te nieporozumienia?
Myślę, bo mogę mówić o własnym poletku. Nie mam oczywiście idealnego panaceum ani recepty, co też jest dla mnie trochę przerażające. Mówiłem to kilka razy publicznie, mogę to powtórzyć po raz kolejny. Jako dziennikarz jestem przedstawicielem chyba najszybciej idiotciejącego i prostytuującego się zawodu w tym kraju. Media przyczyniły się do dewastacji życia publicznego w Polsce. Media przyczyniły się do dewastacji życia publicznego w Polsce. Kierując się wyłącznie wynikami sprzedaży, klikalnością, cytowalnością, to w ogóle jest, powiem Państwu na marginesie, polskie media mają wiele takich punktów odniesienia albo pojęć funkcjonujących wyłącznie w naszym kraju. Na przykład jest pojęcie cytowalności. Widzieli Państwo takie reklamy. Na przykład gazeta mówi, jesteśmy na pierwszym miejscu cytowalności w grudniu 2013. My byliśmy cytowani 815 razy, a konkurencja była cytowana tylko 432 razy. Kupujcie naszą gazetę. Przecież to jest najgłupsze kryterium, jakie można sobie wyobrazić. Jest taka gazeta w Polsce lokalna, spójrzmy zasłonę milczenia na nazwę, która kiedyś przebiła się na drugie miejsce, chociaż była gazetą lokalną. Na drugie miejsce w cytowalności. Przebiła się na to miejsce, ponieważ napisała taką bzdurę, że wszyscy to cytowali. Więc my w ogóle zaczęliśmy się w mediach posługiwać kryteriami absolutnie błędnymi. Media w Polsce doprowadziły do dewastacji życia publicznego. Stały się w dużym stopniu, nie wszyscy dziennikarze, pewnie nie wszystkie media, ale niestety większość, także po obu stronach barykady, zbrojnym ramieniem partii. Zrezygnowały media ze swojej funkcji jako czwartej władzy. Stały się po prostu grupami najemników, które zaciągają się pod pewien sztandar i pod tym sztandarem walczą, nie patrząc w ogóle dookoła na rzeczywistość. Cytowałem tego przyjaciela Amosa Oza. Na czym polegała metoda, którą on zastosował? On nie obśmiał tego, nie zlekceważył tego, co mówił ten taksówkarz, tylko sprowadził to na ziemię, do konkretu.
Czy my w mediach w Polsce, bo to można powiedzieć jest zadanie dziennikarzy, prawda? Ktoś rzuca jakąś opinię. XY jest złodziejem. Przychodzi do TVN24, chce mieć duże wyniki cytowalności polityki, mówi XY jest złodziejem. Na czym polega zadanie mediów? Zadanie mediów, bez względu na to, jaki światopogląd preferują, na kogo głosują dziennikarze w wyborach, jest proste. Sprawdzić, czy XY jest złodziejem. Po tygodniu powinniśmy wiedzieć, XY jest złodziejem i powinien stanąć przed sądem, albo XY nie jest złodziejem i za pomówienie powinien stanąć przed sądem człowiek, który wystąpił w telewizji. Czy tak się w Polsce dzieje? Nie. Jedne media sympatyzujące z XY powiedzą: kampania oszczerstw i nienawiści. Skandal. Druga strona stosuje ciosy poniżej pasa. Ci, którzy sympatyzują z politykiem wypowiadającym owo zdanie, powiedzą: wszyscy wiedzą, że XY jest złodziejem. Wreszcie ktoś kawę na ławę wyłożył. Wreszcie poznaliśmy prawdę. Proszę Państwa, czy tak wyglądają media w Polsce? Tak wyglądają media w Polsce. Jak mówię, są wyjątki, może nie jest ich aż tak mało, ale wydaje mi się, że większość mediów podąża w tym kierunku. Podam Państwu inny przykład, który chyba kilka tygodni temu opisałem w felietonie. A mianowicie Krętacz cieszył się z faktu, że w Polsce wszyscy znają się na wszystkim. To jest straszne, bo to nas prowadzi do przepaści. Jaki jest przykład z mediów? Jest w Polsce taka formuła dziennikarska, która w innych cywilizowanych krajach nie występuje. Otóż na przykład poranki radiowe w bardzo szacownych stacjach radiowych w Polsce wyglądają tak, że zaprasza się dwóch, trzech dziennikarzy, gospodarz moderuje ich rozmowę, a oni w jednych stacjach przez 10 minut, w innych przez 5, w innych przez 45 komentują wszystkie możliwe wydarzenia, jakie niesie dzień. Od sasa do lasa. Opowiadają, jak zakończyć wojnę w Syrii. Ile w Polsce powinien wynosić podatek VAT? Jak wyglądają wewnątrzfrakcyjne walki w Prawie i Sprawiedliwości? Jakie decyzje powinna podjąć konferencja klimatyczna w Paryżu? W jakim stanie znajduje się rosyjska gospodarka? Czy należy znieść konkordat? I na wszystkie, zauważyli Państwo, na wszystkie pytania mają sprecyzowane odpowiedzi.
Przecież to jest niemożliwe, tak? W normalnym kraju, chociażby za naszą zachodnią granicą, jak jest jakiś temat ekonomiczny, zaprasza się ekspertów od ekonomii, przedstawicieli Ministerstwa Finansów albo dziennikarzy, którzy w tym się specjalizują. Chyba że ktoś chce porozmawiać o konsekwencjach politycznych decyzji gospodarczych, wtedy zaprasza kogoś z działu politycznego. I dzięki temu ludzie się czegoś dowiadują. Oczywiście, koniec końców, widz, słuchacz, czytelnik decyduje, zgadzam się, nie zgadzam. Ale przynajmniej ma z czym się zgodzić albo nie zgodzić. Czy Państwo zauważyli, że media w Polsce nie produkują wiedzy, produkują emocje?
O, tym się specjalizują.
I to jak?
Tak? Produkują emocje. Jak jesteśmy od rana do wieczora karmieni wyłącznie emocjami, to naprawdę dojdziemy do takiego momentu, że się pozabijamy.
I to emocje negatywne.
Tak, no bo te oczywiście najlepiej działają, prawda?
Są najłatwiejsze.
Te emocje najlepiej działają. To jest taki paradoks, proszę zobaczyć. Są media sympatyzujące z ugrupowaniem Y, które jest w opozycji. Te media oczywiście walą w rząd, mówiąc kolokwialnie. Partia Y wygrywa wybory i oczywiście jest trochę chwalona w tych mediach, ale i tak najważniejszym tematem, co pozostaje? Atakowanie teraz tych, którzy się znaleźli w opozycji. To jest coś interesującego. Nigdzie tak nie zajedziemy. Zmarnujemy to wszystko, co tu wywalczono i wypracowano. I dziennikarze jako pierwsi, albo jedni z pierwszych, no jako pierwsi przesadziłem, ale jako jedni z pierwsi powinni siąść na ławie oskarżonych. Taka jest prawda.
Mam coś do powiedzenia na ten temat.
Tak, oczywiście.
Pytanie padło o receptę.
A, przepraszam, to teraz muszę o recepcie.
A pan, panie Marku, poszedł taką samą drogą, jak idą nasi hierarchowie.
Tak.
Bicie się w cudze piersi.
Nie, biję się we własne.
No, tak, przepraszam, panie, tak, zgoda, ale mówił pan my, tak jakbyśmy to my, tak, zgoda, jako dziennikarz.
Jestem przedstawicielem mediów. Tak.
Ja mam na myśli bicie się w cudze piersi w tym sensie, że w piersi dziennikarzy, a nie nas.
Mhm.
A ja uważam, że jak tak jest źle, jak jest, to musimy zacząć całkiem od dołu, od nas. A każdy z nas ma swoje poglądy, każdy z nas ma swoich przyjaciół, swoje rodziny.
I przełącznik radio.
I chyba powinniśmy,
No ale drogę trzeba
myślę, powinniśmy zacząć od całkiem dołu. Tak jak Chrystus nauczał w małych grupach najpierw, nauczał w rodzinach i podawał przykłady z codziennego życia, tak my powinniśmy się rozejrzeć wokół siebie, do swoich braci, sióstr, kolegów z pracy i spróbować rozmawiać z tymi, którzy mają inne poglądy. Ruszyć to od dołu. To wtedy i dziennikarze też to zaczną robić. I może księża też.
Taki jest mój pomysł na to. Trochę wypraktykowałem to w rodzinie, dlatego wiem, że to o czym mówię.
O, w rodzinie.
Zacząć od dołu to oczywiście najlepszy pomysł. Ja mówię o dziennikarzach, bo to jest środowisko mi bliskie. I recepta jest taka, bardzo prosta. Wrócić do podstawowych zasad dziennikarstwa. Takich zasad, jakie praktykuje się w krajach cywilizowanych. Nie chodzi mi o to, żeby dziennikarze nie mieli poglądów. Powinni mieć poglądy. Powinni te poglądy artykułować. Ale już będzie nieźle, jeżeli zaczniemy wreszcie stosować złotą zasadę dziennikarstwa, czyli odróżniać komentarz od informacji. Na dobry początek. Na dobry początek. Mały krok. Przecież nie ma tego w Polsce, no powiedzmy sobie szczerze. To właściwie jest sztuka ginąca. Informacja łączy się z komentarzem, już nie wiadomo o co chodzi, gdzie komentarz, gdzie informacja. Może rozmawiajmy o konkretnych tematach z ekspertami, a nie z publicystami znającymi się na wszystkim. Bo oni będą produkować tylko emocje. A eksperci też mają różne poglądy. Ale z reguły jednak starają się trzymać jakichś faktów. Przynajmniej to już ustalimy. Proszę zobaczyć, na jaką chorobę myśmy zapadli. W Niemczech, weźmy Niemcy. No, bliski mi przykład, bo ja niemiecką prasę czytam regularnie. Oczywiście, że są gazety lewicowe, liberalno-lewicowe, konserwatywne, chadeckie. Są. Tyle, że jak to wygląda? Jeżeli w Niemczech się coś wydarzy, to te gazety to wydarzenie komentują w różny sposób. Pozytywnie, negatywnie, uważają to za szansę, za zagrożenie. Tu się diametralnie nawet często różnią. Ale w artykule informacyjnym przeczytamy w tych wszystkich gazetach mniej więcej to samo, co się wydarzyło. Będą różne komentarze, ale dowiemy się mniej więcej, co się wydarzyło, tak samo ze wszystkich tych gazet. W Polsce przecież każdy, kto czyta inną gazetę, ma inny ogląd świata. W tym sensie, że twierdzi, że się wydarzyło coś zupełnie innego.
Nie ma faktu.
Nie ma, tak? No a jak nie ma faktów, to jak możemy ruszyć do przodu? Myśmy się oderwali od ziemi. Oderwaliśmy się od rzeczywistości i pędzimy gdzieś, gdzie, obawiam się, jest przepaść. A im większe emocje, tym szybciej pędzimy jeszcze w głębokim przekonaniu, że tak należy. Tak? Bardzo chciałbym, żeby przynajmniej media jakoś to zatrzymały. Czy widzę na horyzoncie jakieś jaskółki nadziei? Nie, nie widzę. Widzę, że zgodnie ze starą zasadą w miarę budowy społeczeństwa socjalistycznego walka klas się zaostrza.
Niezmienny mechanizm naszych dziejów obserwujemy na naszych oczach teraz.
U nas nie ma klas, u nas są gangi.
Możemy oczywiście sparafrazować to i tak, chociaż pewnie częściej zastanowię się nad tym określeniem gang, czy ono nie jest już lepsze, bo zauważyli Państwo, na ogół mówimy o plemionach teraz. Mówimy, że w Polsce mamy plemienną politykę, że media są plemienne, że walczą ze sobą dwa polskie plemiona. No. Ale nie wiem, czy pan nie ma racji i czy nie ukuł pan nowego powiedzenia, na które chciałbym być może kupić copyright, ale to po naszym spotkaniu. Być może już z poziomu plemion zeszliśmy do poziomu gangów. Być może już jesteśmy